Hej, hej, witajcie. Jak widzieliście, budowałam bardzo, bardzo długo tą wyspę i wydałam trochę hajsu, ale mi nie żal, ponieważ wyspa wygląda epicko, moim zdaniem. E, jeszcze tylko dopieścimy parę szczegółów i będę mogła wam pokazać całość tej wyspy. Mm. Gdzieś widziałam taką fajną rzecz. Zapomniałam, gdzie ona była. Ale zaraz do tego dojdziemy. Mm. Mam nadzieję, że wyspa wam się podoba. Co to jest? O Boże! <laughs> Dobra. Nie chcę tego. A, bo to są rozmiarowo. W sumie nawet nie byłoby głupie, patrzcie, jakby się takie coś... Ale nie teraz, może kiedyś w przyszłości, jak będzie mi się chciało, to po prostu to będę robić. Chodzi mi o taką ścieżkę z tego. Um. Gdzieś widziałam taką fajną rzecz. Wiecie, że ja nie pamiętam, gdzie to było? Hmm. Island House raczej nie. Kozy, spółki, retro. O Jezu, teraz naprawdę nie wiem, gdzie to było. Ale to było naprawdę epic. Nie powiem wam co. Ja to muszę najpierw znaleźć. To na pewno też nie tu. No na pewno trzeba będzie zrobić... Może to tutaj było? Nie. Wyłączyłam już muzykę, bo no jakby nie patrzeć, trochę mi już przeszkadzała. To? Też nie to. Ja to muszę znaleźć. Hmm. No dobra, wiecie co? Inaczej. Będziemy dekorować i przy okazji może się natknę w końcu na to. Przynajmniej mam taką nadzieję. Yy, czyli tak. Yy, tu widzieliście już całość. Taką mam chyba takie wrażenie. Wałek by tu się przydał do pizzy jeszcze, taki delikatny. To można w sumie z domu usunąć, bo to w sumie jest takie trochę bardziej na dwór. Eee, dalej, co my tu mamy?
Royal Book. A, to jest dywanik. A wiecie, że dywanik pod stół się przyda? Jak najbardziej, tylko właśnie teraz nie współpracuje mi nic. O, zróbmy tak. Będzie weselej. Wiecie, bo w gruncie rzeczy ja zrobiłam tą chatkę. Mi się ona mega podoba. Ale tak trochę mało wydaje mi się dekoracji dałam. Ale to nic, bo to można nadrobić z wami. Mi się podoba. Tu jest... W ogóle wcześniej się pomyliłam, dlatego widzicie inne łóżka, że stawiałam, bo pomyliłam się, postawiłam łóżka dla dorosłych, co się później okazało oczywiście trochę za późno. Tu można jakiegoś kwiatka położyć na tej beczce, co nie można usunąć, nie? Żeby to jakoś ładnie wyglądało. No on nie leży jeszcze na beczce. O, teraz chyba leży. Nie, też nie leży na beczce. Teraz chyba. Dobra, teraz jakoś tam leży na tej beczce. E, ładnie to wygląda. Ja nie lubię nadźganego mieć w domu, więc no tak jak mówię, no położyłam to tak jak e, zrobiłam. No bo jak się nadźga, tak naprawdę też nie jest zbytnio ładnie. E, co my tu możemy jeszcze sobie wziąć? E, tu może książka jakaś leżeć. Zablokujmy poziom. Niech będzie różowa, bo czemu nie? Ja co prawda nie lubię różowego koloru. Nie, nie może ta książka być, bo ona się wkleja w... No. No wiecie, w co się wkleja, no. W szafkę, no. <laughs> Okej. Okay. To coś jest ładnego. Tak mi się wydaje, no bo takie drogie to chyba ładne, nie? No i faktycznie daje czadu, patrzcie. Ładne to jest. Mega ładne, mi się to podoba. Nie będę stawiała żadnych maszyn do robienia się w dorosłego, z dziecka, czy odwrotną stronę, ponieważ ja jako gracz przeważnie gram tym, co mi wygodnie. Tu są jakieś jeszcze mini potki, można zobaczyć, co to jest. Ale to są chyba tylko ozdoby. Widzicie?
To w ogóle będzie widoczne coś? Nie, to nie jest widoczne, można to sprzedać. Ale w ogóle taka, takie zdzierstwo trochę. Wydajesz dwa tysiące po to, żeby nic nie było widać. Hmm. Co my tam mamy jeszcze? Raret. A to jest to, co ja dopiero co byłam. Slick. Slick. O, właśnie. Tu mi się jeszcze parę rzeczy spodobało. E, tu można by było akwarium położyć. Czy co to jest? Tak mi się wydaje, że to jest akwarium. No, mogę się mylić. E, co mi się tu jeszcze spodobało w ogóle? Tutaj zapomniałam dodać przynajmniej jednego poidła i jedzonka dla petów. W razie czego. E, co prawda nie wiem, czy to powinno to być, ale... E, I tu jeszcze jest smal, ale smal... Zaraz, to ja sobie postawiłam smal czy medium? Pogubiłam się. W każdym bądź razie u dzieci w pokoju jest nadźgane. Ja wiem, jest nadźgane. Ale to tylko dlatego, że ma być ładnie, kolorowo, przyjemnie. I smal wygląda tak. Aha, bo to się kładzie bardziej na stół. To postawimy na pianinie, będzie weselej, miało pianinko. Jak ktoś będzie sobie grał, to będzie miał na co popatrzeć. Postawimy jeszcze jedno tutaj. A, to jeszcze big jest, tak? Large. Jezu. A, to ja largę tam postawiłam. Okej, wszystko jasne. No, mi się to podoba. Jest to ładna ozdoba do pokoju. Ale ja dalej muszę znaleźć to, co szuka. O, mam! Dobra, mam. Jestem zadowolona, bo patrzcie. Konfetti to jest raz. Ale to nie o konfetti mi chodzi. Konfetti będzie lecieć na pana D J-a, panią D J-kę. Czy jak kto tam będzie się chciał bawić. W sensie zauważyłam, że niezależnie od tego, w którym miejscu puszczę muzykę, bo postawiłam też takie stanowisko, widzieliście na tamtej dyskotece. I teraz patrzcie, to będzie normalnie epic. Ja będę stąd leciała prawdopodobnie do domu, o ile mnie nie wyrzuci w kosmos. Dobra, próbujemy. <laughs> W ogóle nie wiem, dlaczego ja się tak baguję zawsze o tym. <laughs> Dobra, prawie celowałam drzwi. Trochę przesuniemy. To takie przyspieszone tempo do <laughs> pójścia do mojego domu będzie. Dobra, jeszcze raz. Wceluję w drzwi. Oj, teraz to się odbiłam mega sporo. E...
No tak, a jakby patrzeć, no ciężko jest wymierzyć jednak w te drzwi. Teraz? Teraz też nie polecę do drzwi. Ale jestem już bliżej <laughs> drzwi. Oczywiście. No dobra, przestanę się tym bawić. Później może będzie mi się chciało, to się pobawię. Ym. Mi się mega podoba, patrzcie. Ja już tłumaczę. Tu jest dyskoteka pierwsza, która w ogóle nie miała powstać, ale no jest. Jakby komuś się dalej nie chciało iść. Ale dalej, proszę Państwa, mamy tutaj balonik, który można puścić, który gdzieś lata. Okej. Dobra, mamy taki balonik, który się odbił od balustrady, ale nie szkodzi. On sobie poleci. Tu mamy dzień, pokój dzienny plus właśnie takie bardziej rzeczy do jedzenia, picia. Tu mamy sypialnię dla dzieci i dla petów oczywiście. Tu mamy drugi pokój dzienny, nie wiem na czym on miał polegać, w sensie chodziło mi bardziej o to, żeby to było takie inne niż zwykle, w sensie ja zawsze jestem takim ponurakiem, można powiedzieć. Ja lubię takie ponure klimaty jak e, Halloweenowy domek. O. W każdym razie chodziło mi tym razem o coś innego, żeby, yy, żeby przyjemnie było, no i tyle, no. No co się stało z moim akwarium? Gdzie ono jest? Halo? No kupiłam. Zdziercy oszukali mnie. A gdzie, panie? Dobra. Tego nie można zmienić koloru? Nie, nie można. I żebym znowu nie kliknęła w podłogę. Eee, odcie panie. Dobra, tu mamy jakąś skrzynkę skarbów. Też można ją w sumie postawić jako ozdobę. Może bardziej na tym. Będzie ładniej. Zaraz, co jej się stało? <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, będzie obok. Bo się chyba baguje, jak jest yy, na tym. No jak widzieliście, tu jest łazienka. No ja wiem, niżej pokój, tutaj łazienka, ale bardziej mi chodziło o to, że mi się po prostu Podoba, no. Podoba, no. Podoba mi się. Dobra, jedziemy dalej. E, tam dyskoteka już była. Tutaj mamy domek z drugiej strony. Ładnie wygląda. Tu mamy pomniczki i tu mamy, proszę Państwa, kemping. Tu mamy plac zabaw, taki ala plac zabaw bym powiedziała, bo to no, no, nie wyszło chyba tak jak chciałam. Ja to będę wszystko jeszcze dekorować, kończyć, cudować. Tu mamy piękne śpiwory dla dorosłych. Tu nie wiem, co się mieści, czy dorosły, czy... Patrzcie, tu chyba każdy może spać w tych namiotach, nawet nie wiem. Tu, proszę Państwa, już skoczę, już mi się nie chce schodzić. Tu, proszę Państwa, mamy restaurację z dyskoteką. Na każdym stoliku mamy świeczkę postawioną. Stolików dla nikogo nie braknie. Myślę chyba, że to wszystko, no, co mogłabym tutaj zrobić. Jak na razie. Jak widzieliście, miałam sto trzydzieści pięć tysięcy, jak zaczęłam ogółem, tak? Co to jest? Yy... A, to jest ten balonik, który wam pokazywałam. Się zastanawiałam, co to jest, przepraszam. Yy... No i myślę, że to chyba wszystko, co można. Tam są cały czas takie hama-, hamaczki do odpoczynku, jakby ktoś się zmęczył mocno. <laughs> No dobra. To ja was w tym odcinku już żegnam. To jest już koniec budowania wyspy. Mam nadzieję, że moja wyspa przypadła wam do gustu, że nie jest to zwykła taka wyspa, jaką się spodziewaliście z mojej strony. No to y, trzymajcie się ciepło, życzę zdrówka. Pa!